Dzień dobry, Joanna Skibniewska, Stany Zjednoczone. Serdecznie witam. Szósty Polonijny Dzień Dwujęzyczności będzie w tym roku szczególnie ważny. Stawia przed nami nowe wyzwania. Będzie inaczej, co nie znaczy, że nie może być pięknie. Będzie bardziej rodzinnie, gdy wiele szkół uczy online. Promocja naszego wizerunku, kultury jest nieodłącznym elementem nauki języka polskiego. Dwujęzyczność, wspaniały dar, który możemy ofiarować dzieciom. To wspólne podróżowanie po Polsce, poznawanie kultury, historii, tradycji. Historia Polski, pytania i odpowiedzi. Wspaniały pomost łączący korzenie polskie z amerykańskim życiem. Możemy budować naszą przyszłość. Coraz więcej młodych ludzi chce studiować w Polsce, wraca, zostaje na stałe. Dwujęzyczność pomaga im w znalezieniu pracy, w spełnianiu marzeń. To jest okno na świat, szeroko otwarte, zbliża ludzi. Nauka języka polskiego. Pierwsze lekcje to nasz dom rodzinny. To tam przekazujemy dzieciom to, co pamięta nasze serce. Polskę, dom, który nosi się ze sobą. A następnie polskie szkoły dokształcające. Praca nauczycieli, ich pasja, oddanie pozwala dzieciom na uświadomienie nieopisanej wartości języka polskiego. Dwujęzyczność to często bardzo niełatwe wychowanie dziecka poza krajem z polskim sercem.